Rabe Gaming. Dzisiaj wam pokażę pięć rzeczy, które są bez sensu w Brawl Stars. Na samym wstępie zostawcie suba, lajka. No i zaczynajmy. Więc włączamy sobie Brawl Stars. No i pokażę wam pięć bez uży. Pokażę wam pięć niepotrzebnych rzeczy w Brawl Starsie, więc zostawcie suba, lajka. I, na, i w komentarzu napiszcie w komentarzu napiszcie hashtag, w komentarzu napiszcie hashtag, hashtag, hashtag tik, to przypnę wam serduszko. A więc zaczynajmy. Więc pierwszą bezsensowną rzeczą jest, więc pierwszą bezsensowną rzeczą jest, e, pierwszą bezsensowną rzeczą jest funkcja. Pierwszą jest funkcja wycisz czat tekstowy. W ogóle nie ma sensu. Bo jak jedna osoba włączy czat, no to, no to inni już nie mogą pisać. No to to jest bez sensu. Powinni wprowadzić, powinni to usunąć, albo że tylko twórca drużyny może wyciszać czat. To by było fajne, nie? Że jak ktoś wyciszy czat, to ten, to sorry, aplikacja mi się instalowała, więc no kurde, najgorzej na świecie. Dobra, już szybko wychodzę. Dobra, wytnę to najwyżej. No Boże, więc dobra, więc wyjdę. Wyciszenie czatu tekstowego jest bezsensowne, bezużyteczne, więc przechodzimy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą to jest, kolejną bezsensowną rzeczą jest, co tu mamy? Kolejną bezsensowną rzeczą jest funkcja tak.
Sugerowanie znajomi, tak. Sugerowanie znajomi są niepotrzebni, bo bo dużo, to jest bez sensu. No to jest bez sensu, nie? Bo, bo, bo jeszcze nam dodaje takich, że, że, że no tak wspomnę. I dzisiaj nam dodaje graczy, który ma zbyt wiele oczekujących. Teraz to to nie ma sensu, te sugerowanie znajomi, więc totalny bezsens. Więc głupia, głupia ta, głupia, suger, głupia funkcja, więc przechodzimy już do trzeciej rzeczy. A więc na trzecim miejscu znalazło się o Boże. Na trzecim miejscu znalazło się na trzecim miejscu znalazło się zablokowana kontrola ruch, ruchów. No to jest trochę bez sensu, mogę powiedzieć. Ja tego nie używam. To jest totalnie bez sensu. Mm, To jest bez sensu. Naprawdę przyznajcie mi rację, że zablokowana kontrola ruch, ruchów jest bez sensu. Bez sensu, nie? Więc, więc przechodzimy już do czwartej rzeczy, a na czwartej, a na czwartej rzecz, a na czwartej, na czwartej można powiedzieć ten, na czwartej, na czwartym miejscu jest blokowanie zaproszeń do znajomych, to jest bez sensu, bo po co jak ktoś się zaprasza, nie możesz, przecież możesz sobie to odrzucić, a nie po co zablokować, jak ktoś cię zaprosi, to możesz to sobie odrzucić, to, to jest bez sensu, więc to, to jest bez sensu, a więc a więc no oczywiście blokuj zaproszenia do znajomych włączone i to, no i to jest bez sensu. Już ostatnią rzeczą na dzisiaj to jest takie coś jak Takie coś jest. Bez sensu, że to jest atak Piper. Więc teraz wam pokażę atak Piper. Atak Piper blisko to jest mega bez sensu. No bez sensu to jest. Atak Piperki nie ma sensu. No jest trochę bez sensu, bo jak się podchodzi na blisko, to się mniej zadaje. To jest bez sensu, bo trzeba, a jak się będzie na daleko biło, to się więcej zadaje, a nagle ci wyskakuje ból i ci tego perkuba zabiera, więc to jest bez sensu. Ta Piper by mogła zadawać chociaż z osiemset na blisko. No to jest wszystko bez, no to jest bez sensu. Tylko że wam łatwo może u-, ukraść cuba, no i to wszystko jest bez... No i ten atak na blisko by mógł być trochę zbawiony na, na osiemset, o czterysta by mógł zrobić być większy. To by było fajne. A nie, że zadaje się tak mało. Że tak mało się zadaje na, bli-, na bliskiem. Że tak malutko się Piperką zadaje. Więc bez sensu. A my musimy dokończyć grę. O, koniec gry. W odcinku sobie nie da. Szykujcie się na twarz. Na sześćdziesiąt subów pokazuję twarz. Ja muszę to zrobić akurat winę. Muszę się zrobić. Nie, dobra, nie uda. Więc to by było na tyle. Wbijcie się na sześćdziesiąt subów, pokazuję twarz. Więc wyczekujcie. Oczywiście. No i to by było na tyle. I siema, byczki.